No.
Dzień dobry, z tej strony ADPL.
I.
Jest ze mną Pawlo.
No. Paweł.
I Kamil.
No.
Cześć.
No i pamiętasz, co mówisz? Co masz mówić?
No.
No.
No, wiem.
Że to jest.
Mówiliśmy. Co?
Że to jest.
A, przetrwanie. Przed zombie.
No. No, zombie przetrwanie. No, ja wolę sobie wybierać. Ja wam radzę wybierać Construct Worker.
A dlaczego?
Dlaczego? Nie wiem. Nie, radzę wam albo Construct Worker, albo tego odbudowy, albo guarda, czyli strażnika. Ten widzi w ciemności, to się jest przydatne, ale ten pracownik jest bardzo odporny na ataki.
No.
Ataki, ma twardą skórę. Tak zwane.
Pucia.
No. The right?
Co?
A, dobra, już wiem, co to znaczy. Strong. Tak wam radzę dodawać do stronga, żeś miał ładne włosy. Ładne włosy. I'm sexy, I know it.
Haha.
Jaws.
Weź, nie zapomniałem przedstawić mojego brata i walnąłem go w nos.
Ała.
Właśnie widzę.
Howard Parker.
Wiary?
Ej, patrzcie!
Go.
<laughs> Jestem Billy.
Billy Miller.
Chyba murzyn.
Lubili ja na
Nie, jestem murzyn.
Ale ja na pewno.
A jestem murzyn. Cicho bądź, mój bracie.
Czemu nie może?
Cicho bądź, mój bracie. Tak. Chyba szmatą. <laughs> Gabi jest moją szmatą.
Patrz, myślałem.
Żartowałem! Ja to nagrywać. Ja to nagrywać, a ty mnie gilgotać. Przestań, bo to gilgotanie boli! Przynieś mi mleko lepiej, mój bracie. No kupiłem ci mleczko, a ty mi mleka nie chcesz przynieść.
No miałeś mleko, wypiłeś.
Miałem, ale jeszcze chcę.
Ze smaczkiem czy bez?
No weź nie... Pojebało cię.
Doluję cię.
Jak będziecie słyszeć tego DJ geja, to sobie zatkajcie uszy.
Jaki nerw.
No ten DJ gay tu jest koło mnie.
No to ja tu nie jeździsz, masz daj na
Ha, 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 ha.
Ja wam tutaj podkład muzyczny, a wy co?
Nic?
Nie, jak nic, jak po mnie jedziesz.
Jadę po nim. A, mam latarkę.
W twojej definicji, że nie było.
A, mam nawet śrubokręt.
Muszę go To będzie portfelny.
Ja ci w dupie go wsadzę.
Nie masz żadnego.
Ty nie masz dupy. <laughs>
Ile AD masz FPS?
A ile ty?
Ja mam 388.
Ja mam 30, bo nagrywam.
Ja z nagrywaniem miałem 150.
Bo ta gra jest mniej wymagająca od mojej.
Trudno?
Moja wymaga mózgu. Twoja nie.
Mogę nie wymagać.
O lol, krew! Krew!
A, no.
Zabili nam kogoś. Święta pamięć świętemu umarłemu. What the fuck? Święta pamięć świętemu umarłemu. Dobra, idę zginąć. Zombiaczki. Where are you today? Mam leki?
No. Miałeś.
<gasps> O kurwa, on ma shotguna, on ma shotguna.
Kto? Kto?
Nie słyszysz? Ktoś ma shotguna. I to na pewno nie jest zombie, bo zombie nie umie się obsługiwać.
No.
Może mają mózg. Co stwierdza? Kiedyś się tak bałem na normalnym świecie, tak nie przez to, że ja otworzyłem drzwi gościu z shotgunem. Psz. I po mnie było. Nie mogłem przejść true story. Pierwszego. Kiedy whisky się...
Co?
Od kiedy whisky się zamraża?
<laughs>
Żeby mieć pijany i utopiony mózg. I'm joking. Dobra, tutaj jakieś pensile, kurwa. Czekajta, bo mi czasu brakajta. O, jeszcze 5 minut.
No.
Bo ja mogę nagrywać tylko 10 minut, bo mi się nie chce dłużej.
I 10 sekund.
Najtrudniejsze.
Bez przesady. To za dużo. Mówię ci. Za dużo.
No.
Nie słuchajcie muzyki mojego brata, bo jest zjebem!
Tak. Mam szybsze palce niż ty twój mózg.
Dobra, ale przyznam, że mój brat jest najlepszy w Europie z tej gry. Musiałem się zastanowić.
Nie z tego DJ Maxa.
Ale jest najlepszy z DJ Maxa tego innego. Jesteś najlepszy z DJ Maxa, z którego jesteś najlepszy.
Teraz zrobić klimacie do tego. Tak mi się wydaje.
No i co? You wanna fight? Gnoju też masz shotguna, tylko nie ma amunicji.
No ja mam DJ Maxa.
A ja nie mam amunicji. Ty masz DJ Maxa, a ja nie mam.
Powiedz, Adrian, czy to będzie pasować do zombie.
Nie! Nie będzie zombiaków. Tak nie pasuje, że aż się zamieniłem w zombiaka.
Czarnego.
Murzyn. Zombie. Muszę zobaczyć, na których piętrach byłem.
Trzech?
No, strzelają.
Co to? O, ale jest fajnie. Jakby ich było 300.
Zombiaków gdzieś tyle. A co?
I ludzi.
Też. Ja będę mieszkał na drugim piętrze, najwyżej mnie zombiaki odkryją. Co to było?
No jak ktoś biegnie.
Człowiek! Człowiek chce mnie zajebać. Ja mam shotguna. Jakiś metal. Więc mogę komuś przyjebać.
Chyba za... O, zginął.
Albo zombiak, albo zmutowany człowiek. Zombie. Nie myślcie sobie, że tylko tyle możecie mieścić. O kurwa, jestem głodny. O no, no, no. Nabiję się whisky? Żartuję. O, wiem, upiekę sobie kurczaka. Narożnie. Chyba. Kurczak. Pieczemy. Pieczemy tego kurczaka. Przypali się to tam piecze.
<laughs>
Ja będę pieka.
Patrz, coś no oni robią. Patrz. Chodzą.
Wiesz, jaki mam kłopot?
No weź, chamie.
Coś lat.
Nieprawda!
Czekaj.
To pokaż mi, co lubię. Nie lubię! Tego nie lubię, ktoś tak powiedział.
A ty metal.
Nie lubię tego.
Przepaliło się.
O kurwa.
Maska.
Miałem to znowu nomać.
No.
Muszę się obudzić w dzień, tam wtedy jest mniej zombiaków.
No. Ale są przypadki, że są. Co nie?
Są rzadziej. I tyle.
A na koniec przecież, no, co nie ocena.
Trolololo, 2 minuty.
I 10 sekund.
Nos, jest taki roz. Nam, nam, nam. Ja tańczę, kurwa tańczę.
Wow. <laughs>
Nitro mają.
Ile tu jest ludzi zabitych? <gasps> Rozwalili drzwi.
Ty?
Rozwaliły drzwi zombiaki.
I deski zostawili.
No, a drzwi z czego są zrobione?
Z deski.
No. <laughs>
Smacznego.
Mnie.
Czokolad. Co to za?
Powiem ci, co trzeba zrobić z czokolatem.
Zjeść?
Nie.
Wyrzucić.
Pierdolić.
No to powiedziałem.
Powiedziałeś zjeść.
A czym się różni to?
A ja nie znam tak. W Żydzie jest ładniej. Muszę to nagrzać, żeby mnie podpaliło. A ty co tam za oknem?
To co? To.
Ten gościu za oknem paraduje.
Dobra, to coś fajniejszego.
Nie zesrałem się. Weźcie, dajcie mi coś lepszego. O, chowa się do domu.
O, idziesz do niego?
Zombiaki go wyruchały. A, ubrał się. Ubrał się i sobie chodzi po mieście zombie. Dobra.
O.
Dobra, ale zagraj moją ulubioną piosenkę, chyba że tam nie ma. Piosenkę do zombiaka, a nie jakąś dziewczynkę, kurwa. Upośledzoną.
Ale to będzie podobne.
Dobra, kończymy.
O dobra, komentujcie, subskrybujcie, żółty, zjebany guziczek.
I jeszcze do tego ocena dla mnie.
I spierdalać. Nara.
Dobra, polecamy.
No i nara.
No, cześć.